Siedzisz w kawiarni, jest naprawdę miło, aż nagle koleżanka rzuca: Ej, bierzemy ten deser na pół? Ty już wiesz, że to dodatkowe trzydzieści złotych, których kompletnie nie masz w planie na ten tydzień. Ale zamiast powiedzieć dzięki, pasuje, uśmiechasz się i potakujesz. A w środku? W środku czujesz, jak zaciska ci się pętla w żołądku.
To są właśnie wyrzuty sumienia.
Zapłaciłaś za czyjąś chwilową przyjemność własnym poczuciem bezpieczeństwa. Czy to był dobry interes? No raczej nie. Dzisiaj pogadamy o tym, jak przestać przepraszać za to, że dbasz o własny portfel. Bo prawda jest taka, że asertywność to nie jest bycie tą wredną. To nie jest wystawianie pazurów czy kłócenie się o każdy grosz przy znajomych.
My się po prostu boimy.
Boimy się, że wyjdziemy na skąpe, nudne, albo że nas po prostu przestaną lubić, jeśli nie pójdziemy na tę kolejną, zbyt drogą kolację. Ale zastanów się przez chwilę. Czy ktoś, kto naprawdę cię lubi, chciałaby, żebyś wracała do domu zestresowana, bo znowu wydałaś pieniądze, których nie masz? Twoja wartość nie zależy od tego, ile wydasz na cudze pomysły. Jeśli twój portfel ciągle świeci pustkami, to często dlatego, że próbujesz nim łatać braki w pewności siebie. Czas przestać kupować akceptację otoczenia. Silna głowa to twój najlepszy doradca finansowy. Zrozumienie, że nie powiedziane komuś innemu, to tak naprawdę wielkie tak powiedziane twoim własnym marzeniom. To zmienia wszystko. Masz zawsze dwa wyjścia. Pierwsze to te nieszczęsne wyrzuty sumienia. Wybierasz go za każdym razem, gdy boisz się czyjejś miny. Efekt? Chwilowa ulga przy stoliku, a potem długie wieczory z kalkulatorem i tym specyficznym uciskiem w klatce piersiowej. Płacisz za to swoim świętym spokojem. Drugi scenariusz to stabilny budżet. To wybór, który na początku może wydawać się, no, dziwny. Możesz poczuć lekki dyskomfort, gdy pierwszy raz powiesz: dzięki, ale to nie jest w moim planie. Ale wiesz co? Ten dyskomfort trwa minutę. A spokój, który poczujesz, gdy twoje oszczędności zaczną rosnąć, on trwa tygodniami. Często nie zauważamy, jak bardzo te małe, grzecznościowe wydatki sumują się w skali roku. sto złotych tu, pięćdziesiąt tam i nagle okazuje się, że twoje marzenie o własnym kursie, nowym sprzęcie czy po prostu o spokojnej poduszce finansowej odsuwa się o kolejne miesiące. Kiedy nie stawiasz granic, twój budżet staje się zakładnikiem cudzych potrzeb. A ty? Ty znowu zostajesz na miejscu pasażera, patrząc jak twoje ciężko zarobione pieniądze odjeżdżają w stronę cudzej satysfakcji. Pewnie teraz myślisz, no dobra, ale co ja mam im dokładnie powiedzieć, żeby nie wyszło głupio?
Spokojnie, mam dla ciebie gotowce. Takie, które nie wymagają kłamania ani głupich tłumaczeń. Zamiast mówić nie mam pieniędzy, co brzmi trochę słabo i stawia cię w roli ofiary, powiedz po prostu: w tym miesiącu mam już zamknięty budżet na rozrywkę. Czujesz różnicę? To jest informacja o twojej decyzji, a nie o twoim braku. Albo zamiast wykręcać się brakiem czasu, powiedz: dzięki za zaproszenie, ale to wyjście nie jest teraz moim priorytetem finansowym. To brzmi dumnie, jak kobieta, która wie, czego chce. Jesteś kierowcą, który wie, ile ma paliwa i dokąd zmierza. Nie przepraszaj za to, że masz mapę i się jej trzymasz. Co się stanie, gdy zaczniesz tak mówić? Niektórzy mogą być zdziwieni. Inni mogą próbować ci namawiać. Daj spokój, raz się żyje. Ale pamiętaj, to ich sposób na radzenie sobie z własnym dyskomfortem, a nie twój problem. Prawdziwe relacje przetrwają twoje nie. Te, które opierały się tylko na twojej uległości, cóż, może i tak nie były warte twojego spokoju i twoich pieniędzy. Budowanie takiej postawy to proces. To nie stanie się w jedną noc. Zgodnie z zasadą jeden procent nie musisz od razu odmawiać wszystkiego. Zacznij od jednej małej rzeczy. Rozpoznaj swoje potrzeby. Sprawdź, na czym naprawdę ci zależy. Czy to jest ten deser w kawiarni? Czy może poczucie, że za rok będziesz w zupełnie innym miejscu finansowym? Na blogu wrzuciłam Piramidę Wolności. To schemat, który pokazuje, jak krok po kroku przejść od rozpoznania swoich potrzeb przez wyznaczanie granic, aż po ten upragniony spokój. Koniecznie tam zajrzyj, bo ten obrazek bardzo ułatwia zrozumienie całego procesu. Link będzie w opisie. Kiedy zaczniesz wyznaczać te granice, zobaczysz coś niesamowitego. Twoje pieniądze nagle zaczną zostawać w portfelu. Przestaną przeciekać przez palce na rzeczy, które nawet cię nie cieszą. To jest właśnie ten szczyt naszej piramidy wolności. Moment, w którym twoje pieniądze wreszcie służą twoim marzeniom. Na koniec zróbmy ten jeden procent postępu. Właśnie teraz. Przejrzyj historię swojego konta z ostatniego tygodnia. Znajdź jeden wydatek, na który zgodziłaś się tylko dlatego, że głupio było odmówić. Zauważ to. Bez biczowania się, bez oceniania. Po prostu obiecaj sobie, że następnym razem wybierzesz siebie. Napisz mi w komentarzu, jaka sytuacja najczęściej rujnuje twój plan finansowy? Gdzie najtrudniej jest ci powiedzieć nie? Czytam każdą wiadomość. Pamiętaj, nie jesteś w tym sama. Jeśli ten odcinek był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Razem budujemy twoją wolność. Do usłyszenia.